Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Nawożenia Intermag. Moje nazwisko Jan Wcisło, jestem doradcą nawozowym w firmie Intermag. Spotykamy się dzisiaj na plantacji cebuli w miejscowości Krępice, województwo świętokrzyskie. Na tej plantacji, jak Państwo widzicie, cebula jest w odpowiednich dla tego okresu fazach rozwojowych w skali BBCH. Począwszy od fazy 41, poprzez fazę 42, kończąc na fazie 43. W tej fazie główka cebuli osiąga około 30% docelowej wielkości. Na co musimy zwrócić uwagę w tym okresie? Przede wszystkim na intensywne dokarmianie cebuli potasem. To potas nam buduje plon, to od tego momentu, dlatego też od tego momentu musimy rozpocząć intensywne nawożenie potasowe. I my proponujemy zastosować następujące produkty. Plonwit Kali, jest to forma krystaliczna, Plonwit Quality forma płynna, ewentualnie również możemy tutaj polecić Calprim. Bardzo ważnym pierwiastkiem w uprawie cebuli jest również miedź. Niedobory miedzi mogą skutkować następującymi objawami. Zbyt wczesnym załamywaniem szczypioru, co oczywiście wpłynie nam na mniejszy plon. Ponadto deficyt miedzi może spowodować to, że łuska będzie słabo przylegać, ta zewnętrzna łuska będzie nam słabo przylegać, co będzie skutkowało gorszym przechowywaniem. Dlatego, aby ustrzec się przed deficytem, brakami miedzi, proponujemy zastosować mikrochelat miedzi, ewentualnie mikrowit miedzi. Musimy również pamiętać o biostymulatorach w uprawie cebuli. Mamy do zaoferowania dwa takie biostymulatory. Tytanit, który wpływa pozytywnie na pobieranie składników pokarmowych z gleby, na wszelkiego rodzaju procesy biochemiczne, a także drugi nasz produkt to Optisil. Optisil jest to produkt krzemowy, który zawiera w sobie krzem, który oczywiście występuje w glebie, ale jest on słabo pobierany przez roślinę. Musimy zwrócić uwagę również na to, że cebula charakteryzuje się bardzo intensywnym pokryciem woskowym. Dlatego polecamy do każdego zabiegu stosować adiuwanty.
My mamy dwa takie adiuwanty. Pierwszy to Adidens, drugi Faster. Czym się, można powiedzieć, różnią, bądź co cechuje jeden a drugi? Adidens ma w sobie skład, dzięki któremu roślina w łatwiejszy i szybszy sposób przyswoi sobie zastosowany oprysk dolistny. Faster posiada w swoim składzie substancje antyspieniające, czyli nie wystąpi w momencie mieszania kilku nawozów czy nawozów z innymi środkami chemicznymi ten efekt pienienia. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Akademia Nawożenia Intermag.